Szanowni Państwo, Odra od roku umiera na naszych oczach, a pan minister Ozdoba mówi, że trzynastego czerwca powołaliście komisję i będziecie monitorować to, co się dzieje. Nie dzieje się to na Renie, na Dunaju, na Łabie, ale właśnie na Odrze. I od roku czasu jedyną waszą odpowiedzią to są te trzy pompy strażackie w Kędzierzynie Koźlu, które napompowują tlenu do Odry, bo raz tlenu jest za mało, a raz jest za dużo i tu nawet tego nie wiecie. Ja panie, panie, panu ministrowi powiem, dlaczego Odra umiera. Odra umiera, ponieważ do ochrony środowiska podchodzicie jako do lewackiej ideologii, a każdy ekolog to jest dla was oszołom, bo do ochrony środowiska podchodzicie z kpiną, nonszalancją i beztroską. Rżniecie lasy, likwidujecie farmy wiatrowe, ich, ich rozwój, o smogu czy o Turowie właśnie mówicie z taką kpiną i nonszalancją, że to jest nieistotne. Skąd, panie ministrze, algi w Odrze? W Renie, Dunaju, jeszcze raz mówię, Łabie ich nie ma, bo zamieniliście Odrę w ściek pełen toksyn i tru, trucizn. A żeby to ukryć przed społeczeństwem, to przeszkadzają wam jeszcze te ryby, które żyją. Katastrofa ekologiczna na Odrze to katastrofa wielkich rozmiarów. Znajdą się na to paragrafy i odpowiecie za to.